Dzisiaj Domowy Instytut Miar i Wag pomierzy i poważy szawetki. Dovo czy nie Dovo? To jest Dovo, to jest oryginalne Dovo, ale oczywiście Chińczycy wymyślili swoje. Dovo czy nie Dovo? Nie Dovo. Coś takiego. Dokładnie ta sama idea. Wsówka i tu wkładamy specjalną żyletkę. Jaką? No specjalną. Dedykowaną żyletkę. Żyletka nazywa się Big 77. To jest to. Dlaczego Big, czyli duży? Dlaczego 77? Nie pytajcie. Ja nie wiem. Bo żyletka ma na przykład długość 61 mm i szerokość 17. Skąd 77? Nie wiem. Nie wiem. Patrzcie, ten sam montaż. Ten sam montaż co w Dovo. Tyle tylko, że dwustronna żyletka, tak, taka normalnie dwustronna żyletka wchodzi tu cała. Widzicie? Patrzcie. Nie to. Szukam, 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 szukam. Ta, to. Wiecie, jako że zamierzam się tym ogolić, to ja tu postawię kropeczkę. Postawię kropeczkę takim markerem, że ta krawędź, ta strona ogoliła mnie raz. No jeszcze nie ogoliła, ale dzisiaj to zrobi. Normalnie, dokładnie ta sama idea co w Dovo. Dokładnie ta sama, patrzcie. Prawda? Tylko że w Dovo jest pół żyletki. I Dovo ma swój własny format żyletek. Teraz waga. Ja mówiłem, Dovo za lekka. Za lekka, mało wygodna przez to. Można się przyzwyczaić. Są tacy, co się przyzwyczaili. Ile waży Dovo? 21 gramów. Ile waży Kitajec?
22 gramy. 1 gram różnicy. Ten sam diabeł. Ale mam jeszcze jednego gitajca. Dokładnie na ten sam system. Na Big 77. Tylko jakby tak uzbrojenie jej jest dość znajome raczej z innego systemu, czyli z systemu żyletek, połówek żyletek. No ale tu też się wkłada właśnie tą żyletkę, tylko że ten wynalazek jest cięższy, 67 mm. 67 gramów oczywiście. Problem z tym jest taki, że zobaczcie, tu jest, znaczy o ile te okładki jak się mogę, ale tu jest taki kawał żelastwa na końcu. I ten kawał żelastwa powoduje, że ta okładka tam na końcu jest ciężka. O ile blank jest ciężki, to nie boli. O tyle ten to chyba był błąd, ale na szczęście niekosztowny. Poza tym jeszcze jest jeden numer, patrzcie. Widzieliście to? To ja wam pokażę jeszcze raz. Zamykamy. Tutaj jarzmo, które spina obie połówki, obie te szczęki trzymające żyletkę, to jarzmo daje się wysunąć poprzez dociśnięcie blanku. Ja nie wiem, czy czasem krawędź tnąca, która jest tutaj, nie będzie się tępiła, no fragmentarycznie oczywiście, ale o dno tych okładek. No może to dochodzi tylko tu. Ten kołeczek może to ustala. Mam nadzieję, że tak jest. Ale to nie dzisiaj, to później. Teraz zobaczmy to. Wiecie, Dovo, taką jedną z cech Dovo jest to, że tu jest taki, tu na końcu, tu jest taki dzyndzelek, taki ten plasticzek jest troszeczkę dłuższy niż wystawanie krawędzi tnącej i opiera się to o dno okładek i w ten sposób chroni krawędź tnącą. Tutaj też jest dno, tylko że tutaj różnica jest taka, że jak widzicie, to jest klin i ten klin powoduje, że tu między okładki to tam dalej próbuje nie wejść, ale jak zastosujemy siła razy gwałt, popatrzcie, weszło. Nie? Jeszcze raz.
Tak wyszło? A teraz patrzcie. Poszło. Ha. I pytanie zasadnicze, czy to nie będzie tępić krawędzi tnącej? Bo wiecie, w momencie, kiedy włożymy takie narzędzie w bagaż, to przecież takie dociśnięcie nie jest niczym dziwnym, nie? Dobra, dostałem, kupiłem te dwie szafetki i do nich kupiłem raz, dwa, trzy z trzech źródeł żyletki. Dzisiaj do golenia użyjemy tej Made in Shanghai, China Cloud. Chmurka. Zobaczymy, czy chmurka będzie dla mnie dzisiaj delikatna, czy może wręcz przeciwnie. Tutaj mam dwa inne rodzaje. Wiecie, mają tę zaletę, że one są niedrogie. W porównaniu z ostrzami, z żyletkami do Dovo, to po prostu nie ma porównania. To jest kosmos. Aha. Zobaczmy jeszcze wielkość maszynki. Patrzcie. Tu jest 133 mm. Z Dovo. Chińczyk numer 1, plastik, 143 mm, 10 mm dłuższy. A to ciężkie żelastwo, no 139 pośrednie. Chyba by się tym fajnie goliło, gdyby nie te okładki. Nie ten ciężar tu. Taki, jak dla mnie, brak wyważenia. Ogolę się, zobaczymy. Na razie wybieram na początek jak najwierniejszą imitację Dovo, czyli po prostu Plastic Fantastic. To. Dzisiaj to idzie ze mną do łazienki. Bardzo jestem ciekaw. No i jestem. Jestem w łazience. Tu chciałem powiedzieć, że mam taki ten. To po pracy ślady na szyberdachu. To kontuzja niezwiązana z goleniem. Dzisiaj będzie, jak już widzieliście, Big 77. Różowy chiński wynalazek. Zobaczymy. A tak poza tym to standard. Czerwone Proraso.
I pędzelek Yaqi Synthetic, czyli dzisiaj nylon. Ja wiem, słyszałem, że wszystkie z Yaqi są z nylonu, ale ten się nazywa nylon. Oprócz tego, że jest. No i to czerwone Proraso. Ja tutaj zapodałem wodę, żeby wzbudzić mydło i ta woda pójdzie jako pre-shave. Ups, nie po oczach. Nie po oczach będzie szczypało. Dobra. Pędzelek odsączony. Wiecie, ja już mam taką końcówkę troszeczkę tego mydła, tego Proraso. I trzeba by je wykończyć w końcu. Używam namiętnie, ale ono mi się tak rozlatuje już w tym tygielku. Już je szlak trafia, niestety. Tak bym chciał, żeby ono tak do końca wytrzymało. I żeby no, do końca je tak fajnie wybrać, wiecie, że nie było, że jakieś odłamki latają po wsi, a przynajmniej po okolicy umywalki. Tylko chciałbym, żeby to tak się ładnie do końca dało zużyć. Nie, jednak nie nakładajcie Proraso na oczy, tylko na zarost. A? Ochrzciłem trochę test. Tym niemniej damy radę. Kawał pędzla. Sporo się nabiło i całkiem fajna piana wyszła. No piana, bez perwersji. No i le chalet, la chavette w dłoń.
Długie te kudły, bo na basenie byłem, żeby się ogolić, no długie. Żeby się ogolić. Ogolenie przy okazji. Przede wszystkim to ja tam chodzę na saunę. Golenie przy okazji. No ale byłem tam w środę. Byłem w środę, a dzisiaj jest niedziela. Środa wczesne popołudnie, a niedziela wieczór, no jest pewna różnica, dobre 4 dni, nie? Powiem tak. Na pierwszy ruch, no, jak brzytwa, nie? Wszystko znika. Ale jeżeli chodzi o jakość cięcia, szału nie robi, ale nie można powiedzieć, że jest źle. No. Coś przyłapało. Nieważne. Drugie przejście. Jane. No. Drugie przejście idzie normalniej. Dużo normalniej. Kłaki obcięte.
Las wycięty, zostało karczowanie tylko. I już to idzie bardzo normalnie. Elegancio i płynnie. No z wyjątkiem tego trachniętego miejsca. Coś tam było, czy się trafiło, czy może jednak się skaleczyłem. Okaże się później. Nie no, super jest. Ach, lekko szczypie. Mimo że to tylko woda. No umówmy się, tylko woda. Woda z mydłem. No i pod żuchwami jak zwykle u mnie poprawki obowiązkowe. Czyli standardowe 2,5 przejścia. Oj, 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 moje oczko. Moje oczko dostało popalić. No to gdyby nie te kłaki takie długie, to pewno od początku bym nie marudził, że coś nie tak. Bo teraz golenie idzie ok. Wiecie, dlaczego ja porównuję to do Dovo? No nie tylko ze względu na fakt, że ta sama technologia montażu żyletki, że te same jakieś pomysły konstruktorskie, pewno zrzynka jakaś tam, bo dlaczego nie? Ale między innymi system golenia, sposób golenia jest bardzo podobny jednej prostej przyczyny. Dovo ma 61 mm długość krawędzi tnącej i Big 77 ma, co za niespodzianka, 61 mm. Dobra. Czas ułożyć koafiurę.
Hairdressing będzie standardowy, czyli uczesanie na gładko. Tyle tylko, że dzisiaj nie będzie golenia przedziałka, bo jest tam kontuzja lekka i bym nie chciał sobie poprawić. Prawda? Nie chciałbym, bo to mi akurat w pracy ta kontuzja lekka trafiła. Wiecie, jeżdżę samochodami, które ciągają naczepy chłodnie. Dowozimy jedzonko do centrów dystrybucyjnych, jakichś tam Tesco, Asdy i innych takich wynalazków. I naczepa z towarem, akurat dla Asdy, stała chyba 2 dni na placu firmowym i no jak ją otworzyłem, to w środku okazało się, że są sople na uszczelkach i oderwałem otwierając. Problem jest taki, że ja, jak widzicie, nie mam żadnej amortyzacji na głowie i moja czacha przyjęła całe uderzenie na siebie. Trudno. Wygoi się. Tam widzę, że nie on jeden, nie to jedno miejsce jest tylko do omijania. Uważni obserwatorzy zapewne zauważyli, że pojechałem głowę z włosem. Chyba po raz pierwszy w historii moich filmów. Po prostu długie te kudły na łbie. Ja wiem, że nie widać, bo siwizny na tle skóry białego człowieka niewiele widać.
No ale pod włos wziądzie teraz. O. Super. Przykrość, że trafiłem się tego mojego, to moje znamie. Trudno. A on będzie miał co robić. No muszę powiedzieć, że ta chmurka, mówię o żyletce. Skoro się nazywa Cloud, to po angielsku znaczy chmurka. Taka łagodna jest, ale tnie. Tnie, dajemy radę. I proszę, drugie przejście. Pierwsze przejście pod włos, drugie z włosem. I koafiurka ułożona. Na gładziutko. Tak. Pędzlu zostało. Nie tylko pędzlu. A on, chodź, przydasz się. O! Muszę powiedzieć, że o! Poważna sprawa. No. No przydał się.
Dobra. A on się przydał. Ja muszę chwilę odsapnąć. Po czym pudełeczko jest. Po czym muszę położyć na siebie jakieś pachnidło, nie? A może od razu. Może od razu. Cóż za niespodzianka. Czerwone Proraso. Prawda, że niespodzianka? No, zaskoczyłem was, nie? Super. Wiecie co? Ałun szczypał bardziej. Niektórzy ten ałun spłukują. Ja zostawiłem go w spokoju. Ja rozumiem, dlaczego spłukują. Nie powiem, że nie mają racji. Ałun będzie miał dla niektórych osusza skórę, ściąga ją lekko. Ja nie mam takich problemów i dlatego to olałem po prostu. I u mnie nie spłukałem, tylko pojechałem od razu aftershave'em i jest dobrze. Zwykle tak robię. Nie przejmuję się spłukiwaniem ałunu. Ale jeżeli macie jakieś cokolwiek na skórze, to jakieś problemy, choćby delikatne, choćby w odczuciu, cokolwiek, spłuczcie. Ma sens. Dobra, ja się czuję fajnie. Chyba plaster trzeba będzie przyłożyć. Chyba on nie dał rady. Ja się czuję fajnie. Ogolony jestem. Po raz pierwszy od 4 dni, więc tym bardziej fajnie. A Wam życzę dobrych następnych dni, nieustającego humoru, dużo zdrowia i do zobaczenia następnym razem. Cześć!